Witam was, to ja Moczarnik, a to jest kolejny odcinek mojej podróży ze Skyrim. Jak widzicie, już bez tych numerków od... Bez numerków od FPS-ów w prawym górnym rogu, ani bez... Kurde, mi tu pies hałasuje. Ani bez także z nowym intrem, znaczy się. Nowe intro, jak widzieliście w poprzednim odcinku. Ja myślę, że wam się powinno spodobać, bo mi się spodobało. Napiszcie w komentarzach, co o tym sądzicie. Dobra, idziemy dalej więc. Z naszym Farkasem kochanym. Ciekawe, co tu ciekawego znajdziemy dzisiaj. Urna. Mikstury. W urnach zazwyczaj się mikstury znajduje. I różne inne rzeczy. No, złoto też na przykład. Dobra, co tu mamy? Nic tam nie mamy. O, srebrna ręka. Giń! Ale nie ściął! Giń! Co to było? Taki odgłos. O, powstało coś z grobu! Jeszcze z jakim... Patrzcie, go zjechaliśmy! Jak pięknie! Finishes. Finishes. Dobra, wzięliśmy ten topór. Zresztą chciałem was powiadomić o tym, że będę te rzeczy ponosił, ponieważ potem się je posprzedawa. Potem będę ćwiczył większy udźwig. Dobra, idziemy dalej. Tu mam jakąś skrzynię. Znaczy ladniku, że nam się uda ją otworzyć. A, tam w dupie z tym. <laughs> Idziemy. Nie otworzymy jej za grosz. Dobra, bierzemy cały lot z urn i idziemy dalej. Podejrzewam coś, że dzisiaj nas sporo walki czeka. Weź się schyl.
Jest tam kto?
Sorry. Kurde mać. Tak, zjechaliśmy. Pięknie. Nieśmy z niego rzeczy. Czyli złoto. Inne mikstury, jeśli ma. Tu gościu gdzieś leży tu. O, albo gościuwa, nie wiem. Będzie zbierał też żelazne strzały w razie, jeśli byśmy musieli komuś strzelić potajemnie w odbyt albo w inną część ciała. Nie wiem, czemu akurat odbyt wybrałem. Ale dobra, niech będzie. Otwieramy drzwi i idziemy dalej. Co tu ciekawego? Nie wiem, co to jest. Czy to jest pułapka?
Giń! Ha, jak go zjechaliśmy. Tam jest chyba jakaś pułapka. Ale ja tą babkę przyjemnie sam rozwalę. Ha, ha, babciu. Nie ma takiego... No co ja podniosłem od niej? Ja nie chciałem nic podnosić. Boże święty, jak mój pies nadaje. To jest chore psisko na głowę. Gdzie masz tego gościa, co tam? Dobra, zresztą tam. Idziemy dalej. Czekajcie chwilę. Czekajcie, jak się załaduje, to krótkie cięcie zrobię. No, krótkie cięcie. Dobra, serdecznie was sorry za to, że jeśli słyszeliście ujadanie mojego psa. O, tu jest kolejny. Gdzie on jest? O, ty mendo! Tak, zjechaliśmy go, dobra. Idziemy dalej. Z kim on tam jeszcze walczy? A nie, tu. To teraz tu walczą. Tu walczą sobie. Na dole. No my sobie do nich podejdziemy zaraz. Na spokojnie, może coś pozbieramy. Zejdźmy po cichutku. Gdzie jesteś? Draugr. Spalony. Będzie z ciebie kotlet! Haha. O ty mendo! Haha, wszystkich zjechałem sam. Jestem potężny. Podjeźdźmy tą skórę ślizgacza. Nie wiem, co to będzie. O ty mendo! Nie wiedziałem, że to on. Ha, ha, ha! I co? By się chciało. Podniosłeś to czy nie? Podniosłeś to. Patrzcie, ile ich tu jest. Łap, niski poziom magii. Tak, sam się prosiłeś. Teraz pretensji do mnie nie miej. <clears throat> Że ci zajebałem. Sorry za przekleństwo. Ale <clears throat> tego inaczej wyrazić się nie da, tego soczystego mordoru. Serdecznie przepraszam za tych, którzy nie chcieli dzisiaj słyszeć żadnych przekleństw, ale to było dla mnie zbyt podchodzące do emocji. Zbyt głęboko.
Już nie żyjesz! Przede mną się nie schowasz.
Jak to nie? Cicho.
Tu jesteś!
O ty mendo! <laughs> Nie wiedziałem, gdzie ona jest. Na ziemię! Na kolana do pana! Jeszcze scenka jakby była po jakimś związku. Już nie powiem jakim. Dobra. Może ją włączmy sobie na lewą rękę na leczenie. Żebyśmy się zleczyli. Dobra, włączę sobie z powrotem płomienie. Kurde! Nie! Tak. Dobrze, teraz jest dobrze. Znowu z powrotem wróciło do dobrej, dawnej formy. Podnosimy rzeczy, tu jakiś granat, tam jest jakaś ukryta urna. Tu mamy urnę z kasą. Tu mamy też urnę z kasą, tu mamy draugra, który ma kasę. Tu nie ma draugra, niestety. Ale tu jest kasa i srebrny pierścień z granatem. Spójrzmy sobie może w te pierścienie, bo tu są chyba broń. Nie, to raczej w stroju będzie. Pierścień tylko jedno chyba można nosić. Naszyjnik za to więcej. Tu są jakieś drzwi do otwarcia. Jednakże droga nas prowadzi, dosłownie mówi, że mamy tędy iść. Także idziemy tędy. U, jakaś tam sztabka czegoś, ale nie patrzyłem na to zbytnio. W końcu chodzi o to, że zbieramy loty tutaj i mamy znaleźć ten kamień Wulgruta, czy jakoś tak. Także wiecie, tu się nie mamy... O, patrzcie, jaka fajna skrzynia. Klucz do kopca pylarza. Mikstura pomniejszego zdrowia, wytrych, złoto i żelazna strzała. Bardzo wszystko potrzebne. Akurat wszystko to, co było mi potrzebne, bardziej było tu. Widzicie, jakaś sztabka orchinarium czy czegoś. Żelazne drzwi wymaga klucza. Na razie może nie wychodźmy, a oglądnijmy się, czy coś tu nie ma. Co jest warte uwagi? Nie ma. No to otwieramy drzwi. Jakiś wielki szczur. Ślizgacz. Zjechany. Kolejny. Dobra, zjechaliśmy je na spokojnie. O ty mendo, będziesz mnie tu napadać. Sorry, że się podpaliłem, Farkas.
Uważaj na siebie, bracie.
No dobra. To już chyba wszystkie szczurki. Kolega szczurka w szkole. Dobra. O, kolejne, a teraz tym razem laboratorium alchemiczne. Tu mamy w większości z jakichś szczątek draugrów. Spalone książki. Po co ja spalone książki podnoszę? Nie chcę rzemieniowej tarczy. A, jeszcze podnoszę spalone książki. Super. Uuu, żelazny topór bojowy. Coś lepszego, ale jest to dwuręczne. Zaś jest dwuręczne.
Zaś czy nie zaś? Widzicie, i w Skyrimie, w Oblivionie na przykład tak było, że nie mogliśmy się poruszać, jeśli przenieśliśmy swój udźwig. Jednakże tutaj nie możemy biegać, jak mamy przedźwig. I to chyba tam nie będzie większości robić, ale zobaczymy. Do ulubionych. Żelazny topór bojowy. Nie, jest dwuręczną bronią. Jest potężny. Dobra. Chowamy to. Wracamy na lewą rękę na płomienie i pradawny norski ten. I wyrzućmy to, bo po co mamy to nosić? <laughs> Widzicie, lata w powietrzu. Jeszcze trochę tego. To też nie. Dobra, zostawimy większość tych rzeczy tutaj. Tu mamy jakieś drzwi na nowicjusza. Otworzyliśmy. Gitusówka. Tu napój w urnie pogrzebowej i srebrny pierścień i złoto. Idziemy dalej, więc nie da się dalej iść. No pięknie, pięknie, pięknie. Drewniane drzwi, idziemy dalej. No kurde mać. Nie da rady przejść dalej. Aha, tu jest jeszcze przejście. Jaskinie, czasami się można w nich pogubić. Uuu! Giń! O, coś czuję, że pająki. No i są pająki, ale pająki na szczęście się boją ognia i schodzą nam tak łatwiutko, jak tylko chcemy. O kurde, pająk śnieżny. Patrzcie, jaki ciężki do zabicia. Patrzcie, go jechaliśmy. No chodź, pajączku. Śnieżny jad. Uuu, jeszcze draug podniósł się. Mało, mało HP. Giń! Pizdoplaście. Tak! Nic dalej nie idzie? Szczur! Dobra, zjechaliśmy szczura. No emocjonująca walka. Prawie ja i Farka spadliśmy. O fu, pająki. Jak one wyglądają ohydnie. Nie da się rozwalić niestety jaj pajęczych. Ale można podnieść pajęcze jajo. Nie wiem, czy ono jest coś znaczy albo coś. Dobra. <laughs> Coś znaczy albo coś. Kurde, teraz mi się pomyliło. Left. Right, gdzie to jest? Right. Leczmy się. Dalej teraz trzeba zmienić to na płomienie. No, idziemy dalej.
Uuu, jak tnie mi przy wodzie, no ale dobra. Chyba to przeżyjecie. Czekajcie, bo tu był most, a my biegniemy jak zwykle nie tą ścieżką, co trzeba. Gdzie jest ten most? Gdzie jest wejście na ten most? Dobra. Co tu mamy ciekawego? O, Draugr. To jeszcze strzelający. Giń! Patrz, jak go zjechaliśmy pięknie! Uuu, nasz kociak rządzi! Mączka kostna, pradawna norska strzała. Dobra. Żeby tu nie było jakichś pułapek przypadkiem. Słuchajcie, ja się z wami tutaj... Jak on wyciąga to? Dobra, słuchajcie, ja się z wami w tej chwili pożegnam. Wrócę do was, bo dzisiaj mam nagrać sporo odcinków ze Skyrima, także nie obawiajcie się. Będą następne, także ja się z wami żegnam. Ja byłem Moczarnik, to była moja przygoda w Skyrim. Subskrybujcie, lajkujcie, komentujcie. Farkas też pozdrawia, też was prosi i ja zarazem jako kociak w Skyrimie proszę was o subskrypcję oraz polecanie znajomym mojego kanału, ponieważ warto. Pojawi się coraz więcej let's play, jak tylko skończę Skyrim i Kingdoms of Amalur. Będą także się dziać jakieś pomniejsze projekty, albo recenzje, albo jakieś nudne granie w epickim graniu w playlistach. Także do zobaczenia. Cześć!